Spójrz na tę osobę. Z pozoru niczym się nie wyróżnia. Pozory jednak mylą. Poznajesz ją? To Julka. Chodziła do czwartego. Interesuje się muzyką, lubi śpiewać i występować na scenie. Wokół niej są ludzie, którzy ją wspierają. Rodzice, nauczyciele, tutorzy, przyjaciele. Odnosi więc sukcesy. Obok niej stoi Kacper. Języki obce to jego pasja. Kacper ma żyłkę społecznika. Lubi ludzi i lubi im pomagać. Ma wielu kolegów. Jednym z nich jest Kuba. To zapalony sportowiec. Można z nim przysłowiowe konie kraść. W czwartym spotkał podobnych do siebie i tu został. Wyobraź sobie teraz całą klasę wypełnioną takimi osobami. Całą szkołę. Takie właśnie jest czwarte. Przepełnione ludźmi, którzy się wspierają, ludźmi, którzy się lubią, ludźmi, którzy się zauważają. Nie mam zamiaru tłumaczyć Ci, dlaczego powinieneś przyjść właśnie do nas, ani kusić Cię wynikami w nauce czy fajnymi nauczycielami. To robią wszyscy. W naszej szkole jest jednak coś szczególnego. Ci, którzy w niej są, tworzą niezwykłą wspólnotę. Wspólnotę ludzi, którym zależy na sobie. Myślisz, że to nieważne? W szkole spędzasz przecież połowę swojego dnia. Chcesz go spędzać samotnie? Chodząc do czwartego L O, otoczysz się ludźmi z pomysłami i chęcią do działania. Nie będziesz jednym z wielu, będziesz jedynym w swoim rodzaju, zostaniesz zauważony. Nasza szkoła to wspólnota ludzi zauważonych. Każdy chce być zauważony i zapamiętany od jak najlepszej strony. Każdy chce zostać tym kimś. Może czas zrobić krok w tym kierunku. Może czas, by postawić na rozwój nie tylko wiedzy, lecz także osobowości. Teraz już wiesz, jaka jest nasza szkoła. Dokonaj dobrego wyboru. Nasze drzwi są przed tobą otwarte.